Siema, z tej strony Szymon, witam was w e, odcinku z gry E A Sports F C. Mm, zagramy Division Rivals. Wczoraj e, tak dla siebie zagrałem e, jeden, jedno spotkanie, tak dla siebie i udało mi się wygrać. Zobaczymy, co dzisiejszy dzień przyniesie. Pewnie e, znając życie dostanę znowu wciry. <laughs> Trochę się przybliżę, żebym był bliżej mikrofonu. Bierzemy wyjazdówki, ale ping dwadzieścia dwie milisekundy. Gram bez kabla, tym razem nie gram po kablu, bo nie wiem, jakoś naładowałem i odpiąłem, już nie mam zamiaru go podpinać ponownie.
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football. Perfect playing conditions. I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson.
Perfect play conditions.
And we have action from foot rivals coming your way. What might we see today, Stuart?
Well, it doesn't matter how good your players are or what formation they're playing in, you have to earn the right to play.
Taki sobie skład, bym powiedział.
And I'm sure that would have been reiterated by both managers in the dressing room.
Ale może mogę dostać wcirki, tak jak powiedziałem.
Promises to be a really good game here.
Diego Maradona. Bukayo Saka. He's made a really good intervention there.
Saczka. Troszeczkę w turbulencję tam wpadł yy, prawy skrzydłowy.
And this is how the hosts will begin the game today.
The Dream Come True.
David De Gea starts in goal. Joshua Kimmich starts with Grimaldo in the fullback positions.
Van Dijk.
Xabi Alonso plays alongside Zinedine Zidane in central midfield. And the tactical configuration has two players in attack from the very outset. An attempt best forgotten, I think.
Kurde, co za wyczucie czasu przestrzeni. Simon. Hmm.
And here's the starting lineup for the young boys. Alisson begins in goal. Virgil van Dijk plays with Javier Mascherano in central defence.
Okej.
Zinedine Zidane plays with Bukayo Saka on the flanks.
Aj. Cinka.
And the idea is to have just the one striker up there.
No nie.
Oh, can he finish it here, Derek?
Sesko.
The keeper has plenty to think about with bodies around him.
Sesko. Alisson Becker. Z koszyczka piłeczka wylatuje.
Diego Maradona.
One-handed long pass. Saka jak się przedarł. Gościu nie gra, więc wypadałoby mu oddać piłkę.
And quick thinking defensively.
Nie grał przez chwilę.
Zidane, a real opening now. And there it is, the opening goal, the ideal way to start.
Zinedine Zidane. jedenasta minuta spotkania. Open this match. Siema widzu.
Well, just look at this again.
Witam na y, szerokich wodach.
Great technique, good accuracy, and enough power to beat the keeper. That's an excellent goal.
I to nie mam na myśli Primaviery źródlanej.
Bellingham.
Bellingham. Bellingham. Wow! Co to było?
Really poor timing, and some will argue that he was asking for a yellow card.
Jaka decyzja sędzi? Sędziego? Nie wiem, kto tu jest, czy male, czy, czy female.
Well, there it is, the first caution of this match.
Well, he didn't need to make the challenge, did he?
No zobaczcie, jak mnie skosił, tej.
He's under pressure now. There's a long time to go in this game.
Co to miało znaczyć w ogóle?
Well, he was trying for that free kick, but the goalkeeper had it covered all the way.
Oj! Dawid De Gea w ostatniej sekundzie wyłapuje tę piłkę i to jeszcze jaki pewny siebie on był podczas tej interwencji.
Well, spot on with that challenge.
Okej.
Illegal play, and hence a free kick.
Teraz ja faulowałem kobitkę. <laughs> mm. Miam.
Zinedine Zidane. Is this the moment? Oh, there it is!
No, jeden jeden.
A back and forth sort of match. Now they're level again. The lead lasted barely minutes.
Chwila nieuwagi.
Well, look at this again, because this is a really well-worked goal.
Tu Van Dijkiem chciałem zablokować, jednak
The passing is incisive, the movement off the ball is bright, and it leads to a fairly simple finish in the end.
zobaczcie, jak komicznie to wyszło, no. Tuż pod nogą przepuszczona piłeczka futbolówka, ładnie w sieć wpadła.
It's a great goal.
So underway again here on the back of that leveler.
Mhm, mhm. Tak się kończą rajdy.
He has teammates around him.
Kiedyś był taki yy, piłkarz, co mi się z rajdem, Shaun Wright Phillips, on rajdy robił tu na lewej flance w londyńskiej Chelsea jeszcze wtedy pamiętam, ale to było już uhuhu. To ja nie wiem, czy ja tego gdzieś na żadnym, w jakimś new, Newsweeku nie wyczytałem.
Zinedine Zidane. Unable to keep the ball that time. Could be dangerous.
Czy będzie niebezpiecznie?
Took a really smart piece of defending to stop them.
Oj! Jejku, pusta bramka już była. Przerzucenie. Niecelnie.
An attack full of promise. In with a chance.
Fałsza.
Oh, but denied. Full credit to the keeper.
Well, of course he should score, but what a save that is.
Mhm.
Trying to pick out a teammate. Did his job defensively. Now can they counter clinically? Attacking with vigour. But really sticking to their task defensively.
No nie. Na tacy, no jak na tacy ta piłka miała być podana. Niczym szpan pan Piccolo w sylwestrową noc przy ogrywaniu e, Lary Croft Tomb Raider.
Oh, what an opportunity. Oh, strong hand on the ball.
Ależ przypierdzielił Jackson. To już e, nawet nie chciałem precyzyjnego robić.
Oh, great piece of individual skill.
Mhm.
Room to roam on the wing.
Kontuzjowana zawodniczka i mija mnie niczym pachołek na treningu.
Opportunity. And we cannot say enough about that save.
Wow, Alisson Becker. Dobrze, że wyszedłem nim trochę.
How did he stop that? That is a remarkable save.
Klikło mi tu.
Can someone get on the end of this? The chance is on.
Okej.
Now perhaps they can counter from here. Can they keep it going? But the danger averted for now.
Okay. Busi.
That's a good-looking ball.
Busi. Lucy Busi. To jest tak ten.
And a very good challenge.
Dobra. Really good challenge.
And he has options available. Really the high percentage option to try your luck from there.
Wow, wow, wow. Dokąd?
Well, his teammates aren't particularly happy.
Dokąd ta piłka?
He was never going to score from there.
Mhm. Mhm. Busi już, już bez kontuzji.
Needed to be more accurate from the keeper.
Sesko.
To give them the advantage. And that piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
Wysoko poszybowała piłka. Jadon Sancho Zalino. E, jeszcze nie. Słupka nie musisz tu kryć, bo najprawdopodobniej nie będzie to wkrętka.
And there's the delivery. Well, that was never likely to trouble the keeper. Martinez. And unfortunately for him, he had worked his way into an offside position.
Spalony, tak?
And I think everybody in the crowd could see that was always going to be offside.
Hakimi na lewą stronę.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Urwał się Bellingham.
Koundé.
Podstawowy błąd popełniłem, czyli przytrzymanie sprint przy przyjmowaniu piłki i ona odskakuje wtedy tak niefortunnie.
And the young boys did well to win back possession. And quick thinking defensively.
Mhm. Okej.
Well, again, it breaks down for them.
Dribbling, chciałem w pływanie się zabawić.
A glorious chance.
Jednak tutaj nawet żabka nie pomoże.
Hit with velocity. It was close, but not quite good enough.
<sighs> Jak już jesteśmy tak przy tym. Jak zwykle jeden wierny widz tu jest na transmisji.
Bellingham was spot on with that challenge. Can he find the right pass? Well, it came to nothing in the end. Racing forward, trying to catch them out. Can he put them in front?
O!
Oh, a challenge of the highest order.
Co?
That was a terrific attack, but they'll be disappointed about the way it ended.
Kurczę! Co za frustracja, złość, gniew.
Well, it's good play. They forced the error, break forward quickly and create the opening.
Eee, dezorientację poczułem w pewnym momencie też.
However, the finish didn't match the rest of it.
Znaczy, czy poczułem? No byłem, byłem, ja byłem zdezorientowany, tak, chyba tak to należy ubrać słowo.
Aurelien Tchouameni.
Tchouameni.
Busi.
And just one minute of time added on for stoppages. It might be the moment to get them ahead.
Dobrze.
And that was goalkeeping right out of the top drawer.
Dobrze. Ciągle mnie to spamuje.
Absolutely remarkable. His reflexes were brilliant there.
Ten Exchange player.
And he's fired over the corner. Well, hit with power, but shame about the placement. Well, the managers will now deliver their half-time team talks.
Koniec. Jeszcze druga połowa. Uh.
We're at the end of forty-five minutes in this game.
Hmm. Już tutaj bzik w bani jakiś, żeby coś ten, coś przygrać jeszcze, ale właśnie nie w E A. Do E A tak swoją drogą najprawdopodobniej wrócę też dziś. A, z, widziałem, że można ciekawe S B C na bohatera osiemdziesiąt osiem plus robić, na ikonę również można osiemdziesiąt siedem plus i najprawdopodobniej ja mam taką liczbę kart, żeby zrobić przynajmniej jedno takie porządne S B C.
So the two teams have switched around, and the second half is underway. Determined defending.
I, i, i y, mam nadzieję, że ktoś y, by się cieszył, jeżeli bym coś takiego zrobił.
Good play by Alonso. And a goal. It was served up on a silver platter for him.
Już y, jest jeden do dwóch.
Well, young boys get us moving again, and a swift response is required after this setback.
Young Boysi trochę teraz są y, przestraszeni. Widać po tym, jak niecelnie została zagrana futbolówka.
That's a good-looking pass. Took a really smart piece of defending to stop them. Virgil van Dijk. And Maradona has it. Saka. Good weight on that pass.
Nicolas Jackson. Nicolas Jackson.
Could cross it in here. Well, the header was respectable, but the goalkeeper always seemed to have it covered.
Co? Jadon Sancho tu nas yy, supportuje.
And a substitution in the offing.
pięćdziesiąta trzecia minuta spotkania. Kurde. Yy, troszeczkę miałem taki teraz tej mm, takiego laga, że mikrofon mam wyciszony
Grimaldo. Garcia Busi. Zidane on the ball. Not far from the ideal pass.
przez cały odcinek. Ale to piętnaście minut w plecy, a zawsze pół tysiąca monet do przodu, jeżeli chodzi o końce.
It's there for him. Well, the counter chance looks very real. Well, it looked like open road for them, but up a dead end. Oh, surely! Oh, it's in! A two-goal cushion now, and the lead fully merited.
Gdzie tu była obrona? Śpimy. Czyli widzimy, że rywal nie ma mocnego składu, ale
This is looking threatening.
No nie ma mocnego składu, ale sobie radzi.
Diego Maradona.
Jakkolwiek.
Really good interception.
Ja tracę niepotrzebnie często, te, no już wielokrotnie, kilkakrotnie straciłem głupio, w głupi sposób piłkę.
Alexandre Popp. Zidane.
Na tacy tutaj się ktoś wystawia. No zobaczcie, Zidane prostopadłe do San Sancha. Tutaj znów prostopadłe, nie przechodzi i gram tutaj naprawdę jak ktoś, kto by przysypiał.
Did well to win the ball back. Alonso.
Wake up.
A move of promise on the flank. That's a useful cross. Well, an audacious effort. Not every player would try that type of thing. Maradona. And wasteful from young boys.
Okej.
Is it going to be? It could be up for grabs. Crucial intervention just then amid impending danger. And the challenge halts them in their tracks.
Okay.
And possibilities here. In with a chance. Fine goalkeeping to push that away.
Bez y, precision, precision shot.
Benjamin Šeško.
Bez precision shota tam było. Pope.
In position. Well, not every keeper would have been that brave.
Dobrze, Alisson Becker.
Well, he read it brilliantly, didn't he? Top stuff from the keeper.
Well, we have twenty minutes left in this game.
Taka.
Oh, that's top-notch goalkeeping, you've got to say.
Precyzyjne wykończenie, finezja na precyzce. Nie traf, nie, nieskuteczny strzał.
Pop.
Trochę chociażbym z, sobie zmniejszył ten y, dystans do rywala.
Real attacking intent shown by the young boys. Can he finish? Well, it's great when you can rely on your keeper.
Już która taka sytu- sytuacja, no. Niekomfortowo teraz się czuję.
Xabi Alonso. And a good tackle.
Dyskomfort odczuwam. Mierzi mnie ta sytuacja na tym, na ekranie.
Well, that would have made it interesting, but the keeper has done brilliantly there.
Że pomimo, pomimo wielu sytuacji yy, niestety przegrywam to spotkanie.
And he did well to cut it out.
Yy, muszę sobie wbić w łeb, że yy, prawym drążkiem też yy, dokonuje się różnych, yy, dokonuje się przełączania, yy, change player i tak dalej.
Zinedine Zidane. Oh, managing to beat him. Defending always has to be a team effort. Good piece of covering. Could be a chance to break here. Well, nothing comes of it.
Okej.
It looked promising. Koundé. And Bellingham. Maradona.
Mhm.
Well, that's how to keep the opposition at bay. So almost at full time, and the home side very much in command.
Mhm. Mhm.
Stuart, what have you made of their overall performance?
Mhm.
Yeah, clearly the better side. Obviously been fantastic up front, but it's their work ethic for me.
Mhm.
They're just not happy unless they have the ball, and they're fighting to get it back whenever they do lose it.
No. Salah za
It's been a really great performance all round.
Dobrze, że mam rezerwowych tak w miarę, no bym powiedział, grywalnych.
Here it is now, the substitution.
Bardzo grywalnych nawet. Chociaż na ten etap, że mam skład mocno średni, bym powiedział.
Šeško, an effective challenge.
Zaniedbuję w tym sezonie grę. Wypadłem z takiego y, race, race to y, Gloria y, Ultimate, coś takiego, żeby gonić za tymi kartami.
Zinedine Zidane. And support available. But timely defending when it mattered.
W ogóle nie zrobiłem żadnego S B C najprawdopodobniej poza tymi dwoma podstawowymi, gdzie, gdzie można odblokować sobie resztę y, możliwości w wyzwania budowania składów i jeden do czterech, ja tu gadu gadu, a tutaj rywal jeszcze odpowiada.
Getting forward. It might be. Is it going to be? And a goal to put the final stamp on it. That will do it. Goals in plentiful supply.
Seria kontr u mnie miała miejsce, rywal odpowiedział raz i skutecznie, jestem gorszy w tym spotkaniu i to jest widać, słychać i czuć.
four one currently. Hakimi. And successfully cut out.
Może z tym czuć to już przesadziłem, ale no jest to widać i słychać.
Angle for Salah. Well, it wasn't the easiest header to control, but still he'll be a bit disappointed.
Wow. No, już patrzę na y, tablicę świetlną z wynikiem.
Figo.
Ostatnia akcja najprawdopodobniej. Faul, jeszcze faul.
And the referee sees that as a foul.
Szybkie, czy będzie szybkie rozegranie?
Free kick given.
Jednak nie. Rzut wolny. No.
And that is going to be that.
I gwizdek.
Well, a tale of woe in terms of the scoreline as far as the position.
Dziękuję. Zależy tobie, widzu, to sprawdź to na YouTube. I no chyba tyle. Strzałka na razie. Cześć.